Pani Marszałek, Panie Wojewodo, Panie Starosto, Panie Przewodniczący Powiatu, Radni Powiatu. Serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczyste otwarcie Środowiskowego Domu Samopomocy w Czastarach. Jego powstanie kosztowało dużo wysiłku, pracy i zaangażowania wiele osób. Owocem podjętego trudu z pewnością będzie i jest zadowolenie najbardziej poszkodowanych przez los, a także ich rodzin i opiekunów. Bo jak powiedział Mikołaj Gogol, pomaganie innym, sami stajemy się lepsi. Nowo otwarty Środowiskowy Dom Samopomocy w Czastarach to placówka, w której osoby z różnym rodzajem niepełnosprawności znajdują wsparcie i fachową opiekę. To właśnie w tym miejscu potrzebujący mogą zdobywać umiejętności radzenia sobie w różnych sytuacjach życiowych, uczestniczyć w zajęciach dających możliwość rozwoju osobowości. Środowiskowy Dom Samopomocy jest miejscem, w którym człowiek zyskuje nadzieję na godne i szczęśliwe życie oraz otwiera się przed otaczającym go światem. Możliwość realizacji skrywanych aspiracji, odkrywania i rozwijania niedostrzeżonych talentów, akceptacji i dzielenia się z innym bogactwem, które tkwi w każdym człowieku, dają właśnie środowiskowe domy samopomocy społecznej, powstające od kilku lat w całym kraju, w tym i w naszym powiecie. I co szczególnie mnie cieszy, także w gminie Czastary. I tego właśnie życzę, by dom ten stał się placówką, do której osoby potrzebujące wsparcia będą przychodzić z uśmiechem i radością oraz przekonaniem, że nawet będąc osobą niepełnosprawną, można normalnie żyć, realizować swoje marzenia i cele. W tym wyjątkowym dniu, w imieniu swoim oraz samorządu gminy Czastary, na ręce pana starosty Andrzeja Szymanka składam gratulacje realizacji kolejnego jakże ważnego przedsięwzięcia. Szczególne podziękowania składam panu Pawłowi Szendele, kierownikowi Środowiskowego Domu Samopomocy w Osieku, za okazaną pomoc merytoryczną oraz podjęty trud w uruchomieniu nowej placówki. Dziękuję wszystkim tym, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do powstania i funkcjonowania Środowiskowego Domu Samopomocy w Czastarach. Drodzy Państwo, to dla mnie jest prywatnie wielki dzień, bo jestem też ojcem takiego dziecka. Dziękuję bardzo. Panie starosto.